Pucharu Hiszpanii. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Zapraszamy na to spotkanie. Real Madryt zmierzy się z Barceloną.
Z nią spory kawał futbolowej Europy. Finał Krajowego Pucharu zawsze ma w sobie coś wyjątkowego, a Puchar Króla to przecież jedne z najbardziej prestiżowych rozgrywek tego typu. Miejmy nadzieję, że waga tego spotkania nie przytłoczy zawodników i zobaczymy tu grę pełną hiszpańskiej pasji.
No i widzimy teraz wyjściową jedenastkę królewskich na to spotkanie. Między słupkami Thibaut Courtois. Dalej w formacji obronnej David Alaba wystąpi razem z Ederem Militao. Federico Valverde oraz Toni Kroos zagrają na środku linii pomocy. W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. Jakim składem zagra dzisiaj Barcelona? W bramce Marc-André ter Stegen. W obronie Andreas Christensen wystąpi razem z Julesem Koundé. Frenkie de Jong oraz Pedri zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski.
Todos a animar Wanda Metropolitano, que arranca el partido.
I rozpoczęli pierwszym kopnięciem finał Pucharu Króla. Niebawem dowiemy się, komu przypadnie to wspaniałe trofeum. Kroos. Mocne wejście, ale czyste. Federico Valverde. Vinicius. Camavinga z piłką. I piłka do Bellinghama. Real traci piłkę. Lewandowski ma teraz piłkę. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie.
Z piłką Robert Lewandowski. Może im dać prowadzenie! Bramka! jeden do zera! Jest gol dla Katalończyków! Tym samym mamy otwarcie tego finału Pucharu Króla.
Spójrzmy raz jeszcze, jaką świetną robotę wykonał tutaj Lewandowski. Minął swojego obrońcę i znakomicie dograł piłkę. A Robert Lewandowski w takiej sytuacji nie mógł się pomylić. Bez trudu pokonał golkipera piorunującym uderzeniem na bramkę.
No i Real Madryt od środka. Królewscy wyraźnie są teraz podrażnieni. Rodrigo. Teraz Vinicius. Teraz! Czy dobrze to wykończy? I tak, tak jest! Proszę Państwa! Mamy wyrównanie, a już się wydawało, że mogą się tutaj nie podnieść.
No, Tomku, wystarczy spojrzeć na radość i ulgę na twarzach kibiców. Mecz znów otwarty. Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Mamy remis. jeden do jednego.
Con el siete, Vinicius.
Co za blok! I Vini! Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego.
Bellingham! Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz. Gavi przy piłce. No i po ataku zagrożenie minęło. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Z piłką Robert Lewandowski. Nie dał się zaskoczyć tym strzałem. Broni pewnie. I Vinicius. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Bellingham przy piłce. Jest uderzenie. Zablokowany ten strzał. Vinicius. I tak, proszę Państwa, obejmują teraz prowadzenie.
Co się dzieje na trybunach? Popatrz tylko, Tomku, fani coraz mocniej wierzą w końcowy sukces. Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Madrid.
Piłka poza boiskiem. Out. David Alaba. Mendy przyjmuje piłkę. Bellingham coraz bliżej bramki przeciwnika. Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze. No tak, teraz bramkarz pewnie chwyta piłkę. Ale jeszcze przed momentem było tu bardzo nerwowo. Bramka chyba jeszcze wibruje po uderzeniu.
Bramkarz ściska piłkę, wyjaśnia tę sytuację, choć pewnie wolałby w ogóle jej uniknąć.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Wjeżdża jak w masło. Szansa na remis. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Real Madryt traci teraz piłkę. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. I Rafinha. Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Barca wznawia z rogu, potrzebuje wrócić do gry. To doskonała szansa, żeby wyrównać. Odbiór w ataku, pachnie tu golem. Gol! Tak jest! Piłka w siatce! No, wyrównali teraz Katalończycy i pewnie będą chcieli powalczyć o wygraną.
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku.
Con el veintitrés, Koundé.
Federico Valverde. I teraz Rodrigo. Teraz Vinicius. Udana interwencja bramkarza. Rafinha.
Statystyka posiadania i tablica wyników mówią o tym meczu w zasadzie wszystko. Wyrównany mecz połączony z odważną grą do przodu. Dla neutralnego fana ten mecz mógłby się zapewnić. Zrobiło się teraz groźnie.
Courtois pokazał teraz najwyższą klasę. Rzuca w okolice jedenastego metra. Pewnie piąstkuje bramkarz. Podanie do Kundy. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Strata piłki.
Alex Balde. Dobrze teraz Barcelona, do bramki niedaleko. A zatem strzela. Bez najmniejszych problemów teraz Courtois. I teraz strata Realu. Robert Lewandowski. De Jong dostaje piłkę. Niecelnie teraz podaje. Federico Valverde. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Ter Stegen, ależ interwencja! Toni Kroos dogrywa z rzutu rożnego. Sędzia gwizdże i to koniec pierwszej połowy na Civitas Metropolitano. Gramy po przerwie na Civitas Metropolitano. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Marc-André Ter Stegen. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Lewandowski. Przyjmuje Koundé. De Jong. Lewandowski. Lewandowski ma teraz piłkę. Dobra teraz obrona bramkarza. Daleka piłka z rogu. Łatwo łapie tę centrę. Źle bity róg. Jude Bellingham. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Pedri przy piłce, zobaczmy, co zrobi. Lewandowski! Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza. Pedri dośrodkowuje z rogu. Dośrodkowanie z rogu prosto w ręce bramkarza.
Tomku, wystarczy spojrzeć na statystyki. Obie drużyny oddają sporo strzałów w światło bramki i ten mecz naprawdę może się wszystkim podobać. Oby nam tylko teraz nie spadło tempo.
Wejście, klasa światowa. Mogło być naprawdę nerwowo. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie, do bramki niedaleko. Vinicius Junior! Udanie interweniuje bramkarz. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. I Vini! Świetnie teraz w obronie. Ponownie wykonywać będą rzut rożny. No i nie udało się tym dośrodkowaniem znaleźć partnera. Dembele. Dembele adresatem zagrania. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę.
Movimiento en el banquillo del Real Madrid.
Będą od razu dwie zmiany w Realu Madryt.
Al campo. Sale del terreno de juego con el doce, Camavinga. Y con el cuatro,
Piłkę dostaje De Jong.
le sustituirá con el dieciocho, Tchouaméni. Y con el veintidós, Rüdiger.
Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Gol!
Dzięki temu trafieniu wychodzą na prowadzenie.
Tak jest, proszę Państwa, można powiedzieć, że mają już teraz jedną rękę na trofeum. Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
A zatem jest teraz trzy dwa.
Con el once, Rodrigo.
Rafinha. I Rafinha. Teraz centra do Lewandowskiego. Pewna interwencja, łatwy strzał. I Vinicius. Zbyt czytelne było to podanie. Natychmiast wykorzystał. Okazja może być groźnie. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Mają teraz szansę na kontratak. Zabrakło precyzji w tym podaniu Kroosa. Z boku wolny korytarz. Czy Barca to wykorzysta? Lewandowski ma teraz piłkę. A jednak blokuje to. Wspaniale. Antonio Rüdiger. I piłka do Bellinghama. Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. No ja się wcale nie zdziwię, jeżeli sędzia po tym ślizgu pokaże teraz czerwoną kartkę. I proszę, mamy przykład, jak niedaleka jest droga z piłkarskiego nieba do piekła.
Cześć.
Wcześniej bramka, za to teraz czerwona kartka powodem wpisu do meczowego protokołu.
To może mieć destrukcyjny wpływ na morale reszty drużyny, no i zwyczajnie osłabi zespół.
Con el catorce, Joselu.
Dembele adresatem zagrania. Będzie okazja na wyrównanie w końcówce. Jest przyznany rzut rożny. Barcelona wznowi z rzutu wolnego. I głęboka wrzutka w pole karne. Dobre dośrodkowanie, agresywnie w powietrzu, ale ostatecznie piłka bezpieczna. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Kibice w niepewności. Jedna bramka przewaga. Remis! Aj, była cudowna szansa na wyrównanie, ale zabrakło koncentracji. Chyba tak. Tak było blisko.
Odpłynęła im w siną dal, chyba ostatnia deska ratunku to była stuprocentowa szansa.
Uwolnił się spod krycia. Okazja. Gol! I mają teraz dwie bramki przewagi. Do końca tego finału jest bardzo mało czasu. Właśnie chyba poznaliśmy triumfatora rozgrywek.
Teraz widać, jak potężny to był strzał. Udało się włożyć w niego całą siłę. Piłka niczym pocisk wbiła się w siatkę. Co za gol!
I po tej bramce jest cztery do dwóch.
Con el cinco,
Z piłką Pedri.
Zabrakło precyzji w tym podaniu Lewandowskiego. Traci piłkę. Mamy doliczone dwie minuty. Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza. Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. No to już za chwilę się doczekają. Taka była stawka. Oto toczyła się gra. Dzisiaj triumfują i sięgają po trofeum. To jest najważniejsza chwila dla każdego, kto gra w piłkę.
To prawda. A zatem popatrzmy i pocieszmy się razem z nimi. Puchar idzie w górę. Gratulacje!
Teraz wreszcie mogą się odprężyć. Mogą nie myśleć o kolejnych meczach, wyzwaniach. Mogą podziwiać fajerwerki na swoją cześć i smakować tę chwilę.
Tę fetę na pewno zapamiętają na długo.
Puchar zdobyty. Zwyciężczynie mogą w końcu odetchnąć z ulgą.
Na trofeum zasłużyli też ich kibice. Rzadko spotyka się na stadionach tak piękny doping, jakiego dostarczyli fani i fanki tego zespołu. A teraz cieszą się zwycięstwem wraz ze swymi bohaterkami.
To prawda, Jacku. A teraz czas oczywiście na obowiązkową sesję zdjęciową ze zwycięskim trofeum.
To będzie piękna pamiątka na całe życie. Pamiątka, którą można będzie się kiedyś pochwalić wnukom.
Bramka! Jeden do